Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj poniedziałek, dwudziestego czwartego października i posłuchajcie się fragmentu z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie nawzajem, tak jak i Bóg nam przebaczył w Chrystusie. Bądźcie więc naśladowcami Boga jako dzieci umiłowane, postępujcie drogą miłości. Bo i Chrystus was umiłował i samego siebie wydał za nas w ofierze i w darze na wdzięczną wonność Bogu. O nierządzie zaś i wszelkiej nieczystości albo chciwości niechaj nawet mowy nie będzie wśród was, jak przystoi świętym, ani o tym, co haniebne, ani o niedorzecznym gadaniu lub nieprzyzwoitych żartach, bo to wszystko jest niestosowne. Raczej winno być wdzięczne usposobienie. O tym bowiem bądźcie przekonani, że żaden rozpustnik albo nieczysty, albo chciwiec, to jest bałwochwalca, nie ma dziedzictwa w Królestwie Chrystusa i Boga. Niechaj was nikt nie zwodzi próżnymi słowami, bo przez te grzechy nadchodzi gniew Boży na buntowników. Nie miejcie więc z nimi nic wspólnego. Niegdyś bowiem byliście ciemnością, lecz teraz jesteście światłością w Panu. Postępujcie jak dzieci światłości. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie zwróciło następujące zdanie świętego Pawła, które mówi: przebaczajcie sobie tak, jak i Bóg wam przebaczył w Chrystusie. Warto pamiętać o tym, że przebaczenie jest procesem, który trwa i warto się na to zgodzić. Że potrzebujemy na to wszystko czasu. Nie możemy się bać takiej sytuacji, w których widzimy, że stare rany, które już się wydają zaleczone, na nowo się odnawiają. Wtedy mamy na nowo z wiarą i ufnością oddawać to Panu Bogu, żeby On obmywał to swoją mocą. Chrystus zaprasza nas poprzez to słowo do tego, byśmy się nie zatrzymywali w tej drodze. Byśmy zgodzili się na to, że to jest długa wędrówka na drodze, która nazywa się miłosierdzie i przebaczenie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.